Cześć moi drodzy, witam Was w pierwszym filmiku z serii Openbox, będącym współpracą z firmą Schleich oraz TMtoys. A zestawem, który będziemy otwierać w naszym pierwszym odcinku, jest duże centrum jeździeckie z domem i stajnią. Więc mamy dzisiaj co oglądać. Na tą część już napatrzyliście, to ja to może obrócę. Zaczynamy, bo już się tak strasznie niecierpliwie, że szok. O, chcę to otwierać. Wow! Ja cię, ale to zapakowali. Więc na razie wygląda to tak. Tutaj mamy wszystko ładnie zapakowane, żeby nam się nie zniszczyło. Instrukcja. O, jakiś taki mini katalog. Pierwszy raz coś takiego widzę, fajnie. I o, naklejeczki, fajnie. Nie wiedziałam, że będą naklejki. Dobra. Ojeju, już się nie mogę doczekać, ale dobra. I mamy dwa konie. Obydwa są ekskluzywne, to już zauważyłam. Pierwszy z nich Kaini, czyli ogier, znaczy wałach Hany. Jest on nieco inny niż ten, którego można kupić w zestawie Hana i Kaini, taki mniejszy zestaw. Ma on inaczej zrobioną grzywę. No i ogólnie jest troszeczkę inaczej zrobiony, ale jakby wiecie, stylizowany na tą samą postać. Tutaj powiedzieć, że estetyka jest naprawdę stuprocentowa. Fryzurka, no super. Malowanie, bardzo mi się podoba malowanie tego konia. Jest ładne, dokładne. Wszystko to, co powinno być wycieniowane, jest wycieniowane według mnie. Rzeźba mi się też podoba. Jest przedstawiony konik w ruchu, ale w takim lekkim ruchu. Super, bardzo ładnie, fotogeniczny model. Drugi, który się nazywa Jupiter. To jest ogier rasy hanowerskiej, ekskluzywny. I co jest ciekawe, to ten model jest już wycofywany ze sprzedaży firmy Schleich. W sensie już wszedł nowszy model na jego miejsce. Wystawiają nowy zestaw, w którym mamy go w malowaniu ekskluzywnym. Ja mam ten model, zaraz Wam pokażę. Tyle, że on nie jest w tym ekskluzywnym malowaniu. Kojarzycie go z serialu, Valegro się nazywa. Myślę, że ogólnie to super jak na ten zestaw. Dwa duże konie, ekskluzywne malowanie, wszystko super ekstra ekstra.
Dwa małe kotki. Pierwszy z nich jest w takim kolorze, ja bym powiedziała kawowym. Ma żółte oczka, różowe uszka, no taki wiecie, fajny. Drugi biały w czarne łatki, również żółte oczka, różowe uszka. To są ogólnie kocięta. Wymyślajcie dla nich imionka w komentarzach, bardzo proszę. Zajmiemy się Haną, która wygląda nieco inaczej niż ta Hana w tym zestawie, Hana i Kaini, ale nie przeszkadza mi to. Ma biały kapelusz kowbojski, super ekstra fajną koszulę, również kowbojską, taką fajną czerwoną, białe rękawice. Ma niebieskie bryczesy i takie ciekawe nakładki, które zakładają właśnie jeźdźcy westernowie, nie wiem jak to się nazywa. I dalej mamy panią Kramer. Pani weterynarz ma zielone oczy, brązowe włosy, czerwoną koszulę, niebieskie spodnie i bardzo fajne buty brązowe. Pan Kramer to taki blondyn trochę, niebieskie oczy ma, fajna koszula, duże takie brązowe robocze spodnie i buty. Super. Złożyłam już stajnię, wygląda ona tak. Zaraz podejdziemy bliżej. Tutaj stoi sobie pani Kramer, trzyma, bo fajne jest to, że rączki są tak zrobione, żeby mogły trzymać wszystko fajnie i tutaj ona będzie sprzątać teraz te siano takie do wyrzutki z boksu. Tu ma fajne miejsce, że można to wsadzić w to. W pierwszym boksie stoi Jupiter, ogier hanowerski. Zaraz wejdziemy sobie do środka. Tutaj zobaczcie, drzwi boksu oczywiście tradycyjnie się otwierają. Mamy tutaj uchwyt na siodło i ogłowie. Tutaj w żłobie mamy marcheweczkę. O, powiem Wam, że obydwa boksy w porównaniu do boksów w centrum jeździeckim, w tej stajni, którą mam, są większe, takie bardziej obszerne. I tutaj, patrzcie, jest taka fajna półeczka, można sobie coś położyć. Widzicie, możecie sobie położyć puchar. Oczywiście chyba, nie wiem, na żywo by się to nie sprawdziło, bo nie wiem, czy koń by nie zrzucił, chociaż może. Stoi sobie skrzyneczka, w niej mamy jabłuszka, ale możemy oczywiście zmieścić tam więcej rzeczy. Mamy fajną skrzyneczkę bordową z taką fajną morską rączką. W środku taka bordowa szczotka i czarna. No i mamy boks Kainiego. Super uchwyt. To tak samo, zresztą one są takie same jak w tych uchwytach stajni. Tutaj mamy od dołu, możemy sobie założyć ogłowie, a u góry możemy sobie założyć siodło, a obok możemy sobie postawić skrzynkę i jest gotowe. Jeszcze fajna funkcja jest taka, przypominam, że w boksach z przodu i z tyłu, ale z tyłu zaraz Wam pokażę, możecie napisać imiona swoich koni. Góry stajnia wygląda tak. Mamy tutaj dwie flagi, które też miały przyklejane naklejki.
Tył stajni i jak oczywiście w każdym zestawie, wszystko jest tutaj otwierane, możemy otworzyć okienko, możemy otworzyć drzwi i konie mogą sobie wyjść wspólnie na padok, a jednocześnie, kiedy na przykład zacznie padać deszcz, wejść do stajni. Jest taki kranik, czegoś takiego jeszcze nie było. Tutaj, znaczy, w sumie to możecie tu naprawdę wlać wodę, bo jest miejsce dziur, nie ma żadnych dziur, nic nie wyleci. I tam w środku, no wiecie, koniki mogą sobie pić wodę. To też zastąpi Wam takie elektryczne poidła, a poza tym ładnie to wygląda i jest taką ciekawą ozdobą. Jak już wcześniej wspominałam, tak samo jak z przodu, z tyłu również są tabliczki na imiona Waszych koni i możecie sobie tam wpisać długopisem, ołówkiem, jak chcecie. Wejście do domu. Przed nim dwa bardzo fajne krzaczki w bardzo ładnych doniczkach. Dwie latarnie. Oczywiście wszystko się otwiera. Wejście do holu zaraz zobaczycie. Górne piętro, trzy okienka. Każdy z nich ma doniczkę. Wyższe piętro również ma trzy okna, w tym jedno takie fajne okrągłe. Z niego wystaje teleskop i na górze taki bardzo fajny złoty konik. A więc tak wygląda domek z tyłu. Teraz przejdziemy od najniższego piętra do najwyższego. Znajdujemy się w kuchni. Tutaj sobie stoi pani Kramer i robi obiad, bo śniadanie. Niestety będą mieli na obiad zawsze jajka z bekonem, bo tylko taka była naklejka. <laughs> Tutaj mamy piekarnik. Się otwiera, o. Kubeczki. Talerzyki cały czas mi wypadały z tamtej półeczki, więc położyłam je tutaj u góry. Obok pani Kramer stoją dwa malutkie kotki i chyba skończyły pić mleko. Na razie bezimienne, ale to się niedługo zmieni. W lodówce mamy 4 butelki lemoniady, a pod zlewem znajduje się garnek. O, tutaj. Taki malutki kalendarzyk ze Spotim, kucykiem Mii. Obok kuchni jest jadalnia i tutaj sobie siedzi właśnie Hanna i chyba czeka na... Wydaje mi się, że to jednak jest śniadanie, które zrobiła jej mama. A obok widzimy ułożone pyszne ciasto szarlotka, mniam, mniam. Tutaj te ławki są otwierane, możemy mieć takie, wiecie, tajne skrytki. Mamy schody, a za schodami salon. Tutaj duża lampa, widzimy stolik, na stoliku jest miętowy wazon z kwiatuszkami, a dalej jest kanapa, dwie poduszki, kominek z drewienkiem w środku, a nad nimi telewizor Full HD. Natomiast obok stoi sobie pan Kramer i chyba wpadł na pomysł, żeby umyć swojego Jupitera szlaufem.
I właśnie zaraz będzie go przywiązywał, ale się sam zaplątał, muszę go odplątać. Gdybyśmy mieli wejść po schodach na górę, weszlibyśmy na drugie piętro, więc zaraz to zrobimy. Na drugim piętrze po lewej znajduje się sypialnia rodziców Hany i Mii. Mamy tutaj malutki stoliczek nocny, lampkę w ten sam design, która jest w salonie. Nad łóżkiem wisi ich portret rodzinny. A tutaj mamy łóżko, jak widzicie, jest materacyk, są dwie kołdry, dwie poduszki, wszystko super. Bardzo fajna łazienka. Mamy prysznic, dalej kibelek, oczywiście wszystko otwierane. Nad kibelkiem wisi portret Kaini. No nie ma to jak powiesić sobie portret swojego ulubionego konia nad kibelkiem, co nie? Dotarliśmy do pokoju dziewczynek. Mamy tutaj łóżko z pościelą różową. Jest również drugie lusterko i portret Mii, Hany. A tutaj mamy wejście na balkon. No nie ma tu zbyt dużo miejsca, ale jest bardzo fajny stoliczek. Mamy dwa krzesełka i bardzo ładny parasol. Strasznie mi się podoba ten parasol, ten kolor i w ogóle. A teraz uwaga, uwaga, jest jeszcze jedno piętro, gdyż jest strych. Na strych możecie wejść tędy, podstawiając sobie drabinkę. Ta tajna skrytka, wiecie. W strychu stoi złoty teleskop, a tutaj z boku mamy... Tak, udało mi się otworzyć tą walizkę i jest w niej złoty kluczyk. A z tymi kluczykami to chyba wiąże się jakaś grubsza historia, ale pewnie o tym więcej znajdziecie na stronie horseclub.com. No dobrze, moi drodzy, czas na podsumowanie. Zobaczyliście cały ten zestaw ze wszystkich stron, wszystkie akcesoria. Czas na moją opinię. Otóż tak, ogólnie cały budynek jest robiony w stylu, powiedziałabym, takim wiejskim, ale na bogato. Powiem Wam jedno, zestaw nadaje się świetnie do zabawy, po prostu dla młodszych, nawet dla starszych, po prostu super. Ja miałam wiele domków dla lalek, ale żaden nie był tak ładnie zrobiony, tak ładnie wyposażony, nie miał tylu akcesoriów i nada się nie tylko do zabawy, ale na przykład do sesji zdjęciowej, ponieważ budynek jest tak ładny, że idealnie będzie wyglądał w tle na przykład jakiegoś zdjęcia, albo nie tylko w tle. Poza tym, że wszystkie budynki z serii Horse Club ze Schleicha są robione w ten sam design, czyli wszystkie ładnie do siebie pasują, są kompatybilne i można te zestawy łączyć w dowolne sposoby, choćby na przykład moje centrum jeździeckie, które również posiadam i idealnie ze sobą to wszystko ładnie pasuje i naprawdę moim zdaniem się świetnie sprawdza. A co do użytkowania jeszcze tego zestawu, oprócz zabawy, oprócz zdjęć, nada się również do filmów, ponieważ, no bądźmy szczerzy, ma charakter ten zestaw, żeby wziąć udział właśnie w filmie i się zaprezentować i nie ukrywam, że właśnie między innymi dlatego wybrałam sobie jako pierwszy zestaw ten. O tym nic więcej nie mówię, bo na serial musicie jeszcze trochę poczekać. Ja już się z Wami żegnam, ale to jeszcze nie koniec, bo za chwilę będzie leciała seria zdjęć właśnie tego zestawu, gdzie zobaczycie jeszcze bardziej szczegółowo wszystkie miejsca w tej willi.
To do zobaczenia. Pa, pa!